Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za możliwość zaprezentowania, w jaki sposób firma Wilhelm Herm Müller wykorzystuje aplikację D M S w swojej działalności bieżącej. Dzisiaj będę chciała dla Państwa, Państwu przybliżyć kilka procesów, które wdrożyliśmy w naszej firmie. Pomoże mi również w tym mój kolega Michał Wilczyński. Ale na początek kilka słów o nas. Będę na pewno chciała Państwa zapoznać z tym, co robimy. Następnie powiem o tym, od kiedy współpracujemy z firmą Comarch w zakresie, w zakresie oprogramowania E R P. Pokażemy Państwu naszą listę procesów w aplikacji D M S oraz między innymi działania korygujące. Nasza firma to firma z prawie dwudziestopięcioletnim doświadczeniem. Dostarczamy pasy napędowe i transportujące dla przemysłu. Działamy poprzez cztery oddziały i w każdym oddziale posiadamy własny magazyn, własny serwis, dlatego też ciężko nam zawsze było pogodzić, że tak powiem, komunikację między tymi wszystkimi punktami. No i z pewnością tutaj dlatego też zaczęliśmy korzystać z możliwości, które nam dała między innymi firma Comarch poprzez swoje oprogramowanie. Nasza firma świadczy usługi serwisowe również na miejscu u klienta. Możemy dla Państwa połączyć taśmy transportujące czy pasy napędowe bezpośrednio na maszynie. Zajmujemy się importem wszelkiego rodzaju pasów napędowych i transportujących bezpośrednio pod zamówienie klienta. W naszej firmie jakość jest priorytetem, dlatego też w dwa tysiące siódmym roku wdrożyliśmy system zarządzania jakością zgodny z normą I S O dziewięć tysięcy jeden. Dlatego też współpracujemy z najlepszymi producentami i światowymi dostawcami, a te najwyższe standardy obsługi oraz jakość produktów, którą oferujemy, na pewno zaskarbiły nam zaufanie szerokiego grona naszych klientów. Zapraszam do obejrzenia krótkiej prezentacji na temat naszej firmy, która z pewnością Państwu nas bardziej przybliży.
Wilhelm Herm Müller Polska jest oddziałem międzynarodowej firmy działającej od ponad stu lat w branży przemysłowej. Nasz młody i dynamiczny zespół liczy ponad siedemdziesięciu fachowców i doradców, którzy stanowią gwarancję profesjonalnego wykonania każdego z powierzonych zleceń. Dwudziestoletnie doświadczenie pozwala na oferowanie szerokiej gamy podzespołów napędowych i transportujących wykorzystywanych w przemyśle.
do których zaliczamy pasy zębate, płaskie, klinowe, wieloklinowe, okrągłe i specjalne, koła pasowe oraz pasy transportujące i taśmy produkcyjne. Dla wszystkich części posiadamy magazyny w czterech oddziałach w Polsce. Pozwala nam to na stałą gotowość do wysyłek i dostaw towaru oraz montażu na maszynie. Pracujemy w oparciu o system zarządzania jakością zgodny z normą I S O dziewięć tysięcy jeden. Stosujemy innowacyjne rozwiązania technologiczne, które gwarantują wysoką powtarzalność oraz niezawodność wszystkich elementów pochodzących z naszej produkcji. Zaangażowanie ludzi i silny rozwój w ciągu ostatnich kilku lat pozwolił na rozpoczęcie budowy kolejnej hali produkcyjnej w Bydgoszczy. Wilhelm Herm Müller to wiarygodny partner biznesowy, zdolny do realizowania największych zleceń. Działamy zgodnie z naszym mottem: na pasach znamy się najlepiej. Zachęcamy do zaufania naszemu doświadczeniu i kontaktu z biurami obsługi klientów znajdujących się w Bydgoszczy, Nowym Dworze Mazowieckim, Bielsku Białej i Wrocławiu.
A teraz powróćmy do tego, w jaki sposób rozpoczęła się nasza przygoda z firmą Comarch i z jej oprogramowaniem. Jak każda firma, z pewnym, w pewnym momencie spotkaliśmy się właśnie z problemami komunikacyjnymi wśród, żeby, żeby połączyć komunikację pośród czterech, czterech oddziałów. I dlatego też w dwa tysiące trzynastym roku oprogramowanie, które posiadaliśmy, no niestety nie spełniało już naszych, naszych wymagań i zostaliśmy zapoznani z oprogramowaniem E R P X L produkowanym przez firmę Comarch. W dwa tysiące trzynastym roku wdrożyliśmy w naszej firmie fakturowanie. Następnie w dwa tysiące czternastym roku już korzystaliśmy z modułów magazynu oraz z księgowości. Następnie rozszerzaliśmy tutaj naszą aktywność w sferze właśnie oprogramowania E R P i w dwa tysiące piętnastym roku przenieśliśmy z formy papierowej, excelowej zamówienia oraz oferty, a także reklamacje. No, głównym celem wdrożenia oprogramowania E R P było to, aby też było widać powiązania pomiędzy pewnymi procesami, powiązania pomiędzy ofertami, zamówieniami, żeby było widać historię, historię kontrahenta i to właśnie oprogramowanie Comarch E R P X L nam zapewniło. Lata dwa tysiące szesnasty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy to dalszy rozwój wszelkiego rodzaju wszelkiego rodzaju aplikacji związanych z Comarch E R P. Wdrożyliśmy między innymi e-pracownika, ale jednym z, naj, z najważniejszych uważam, uważam aplikacji, jedną z najważniejszych aplikacji jest wdrożenie obiegu dokumentów D M S. Dokumenty D M S, dokumenty w aplikacji D M S zostały wdrożone z prostego powodu. Pierwszym podstawowym powodem była góra papierów leżąca na, na biurku, którą trzeba było podpisać i przekazać dalej do następnego działu czy do księgowości. Wprowadzenie u nas dokumentów kosztowych w aplikacji D M S było wynikiem naszego uczestnictwa w spotkaniach z użytkownikami Comarch E R P i tak naprawdę właśnie w tym momencie dostaliśmy taki przekaz, że możemy coś zrobić z tymi papierowymi dokumentami, które u nas, które u nas powstają, które, które nam przeszkadzają. No i pierwszym tym obiegiem, który wdrożyliśmy w związku z tym, były dokumenty kosztowe. Następnie zachęceni już łatwością wprowadzania, wprowadzania tego procesu i łatwością obsługi D M S, wprowadziliśmy również do obiegu dokumentów reklamacje, wizyty handlowe. Następnie również wykorzystaliśmy do rejestracji i przebiegu procesu działań korygujących. Posiadamy dokumenty w menedżerze dokumentów oraz w trakcie wdrożenia znajduje się zapotrzebowanie produkcyjne oraz delegacje. Tak jak już mówiłam, dokumenty kosztowe to przede wszystkim dla nas było wyeliminowanie obiegu papierowych dokumentów. Bez biegania, przesyłania zbędnego. Jest to szczególnie ważne, gdy firma działa w, na wiele oddziałów. To po-, pozwala na to, aby dokumenty były akceptowane i przesyłane na bieżąco. Poprawiliśmy nadzór nad tym, nad obiegiem tych dokumentów poprzez właśnie odpowiednie poselekcjonowanie, który dokument do jakiego działu powinien być przekazywany oraz przez kogo akceptowany. Wyeliminowaliśmy również możliwość zagubienia takiego dokumentu. Te dokumenty po prostu w D M S-ie są. A co ja najbardziej jednak chyba cenię w tym wszystkim, to możliwość akceptacji dokumentu w formie mobilnej albo przez, poprzez telefon komórkowy, albo przez najczęściej wykorzystywane przeze mnie akurat połączenie przez stronę internetową. Dlatego też mamy do tych dokumentów, można powiedzieć, dostęp dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu.
Kolejnym obiegiem były reklamacje. Reklamacje w Comarch E R P X L istniały, zaczęliśmy je rejestrować, jednakże zauważyliśmy, że brakuje nam procesowości w całym przebiegu reklamacji, dlatego zdecydowaliśmy się na to, aby wdrożyć osobny proces, proces akceptacji reklamacji i przebiegu reklamacji. Było to dla nas ważne, bo chcieliśmy wiedzieć, co w którym momencie dzieje się, na jakim etapie reklamacji. Zauważyliśmy też, że jest możliwość powiązania dokumentów R L S z Comarch E R P X L z obiegiem i dokumenty R L S są widoczne na obiegu dokumentów w, w przebiegu procesu, ale dokumenty R L S służą nam do celów statystycznych, natomiast um, cały przebieg reklamacji mogli, możemy po prostu obserwować w, jedynie w obiegu dokumentów w D M S-ie. Przez to też te wszystkie działania reklamacyjne są jasne, czytelne i wiemy, co, kiedy się zadziało. Więcej Państwo usłyszą na ten temat od mojego kolegi, ale to jeszcze za chwilę, bo przedstawi on też wizyty handlowe. Wizyty handlowe to kolejny, kolejny obieg, który wdrożyliśmy. Korzystaliśmy wcześniej z aplikacji Mobilny Sprzedawca, jednak nie, specyfika naszej działalności nie pozwalała nam na pełne wykorzystanie tej aplikacji. Dlatego też postanowiliśmy wykorzystać jednak obieg dokumentów D M S i wprowadzić do niego wizyty handlowe. Można w D M S można identyfikować, identyfikować własne pola, można, można też komunikować się za pomocą, za pomocą tej aplikacji. I myślę, że najlepiej to pokaże pan Michał Wilczyński, który Państwu zaprezentuje, w jaki sposób te obiegi przebiegają w rzeczywistości.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Wilczyński i w firmie Wilhelm Herm Müller pracuję w centrali w Bydgoszczy i jestem odpowiedzialny za dział sprzedaży. Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda w naszej firmie wykorzystanie modułu D M S do zgłoszeń reklamacyjnych i do rejestrowania wizyt handlowych. Najlepiej na żywym, na żywym organizmie otworzymy reklamację. I teraz tak, generalnie Kontrahent zgłasza reklamację do odpowiedzialnego, odpowiedzialnego za kontakty z nim handlowca. Handlowiec po zgłoszeniu od kontrahenta zakłada w D M S-ie nowy dokument reklamacyjny. Polega to na tym, że wybiera dokument sprzedażowy, fakturę, według, na której jest reklamowany towar. Następnie wybiera osobę, która ze strony kontrahenta jest za to odpowiedzialna oraz osobę, która jest odpowiedzialna za zgłoszenie reklamacji, ponieważ mogą to być dwie, dwie różne osoby. Po wybraniu faktury podpowiada się kontrahent, jaki to jest, że to firma, która tu zgłasza reklamację. Następnie, dany, na, następnie w przypadku, gdy jest to faktura spinaczowa, w polu lista W Z podpowiada się dany dokument W Z, żeby ułatwić nam pracę. Poniżej pojawiają się wszystkie towary, które były na danej fakturze. Handlowiec poprzez tutaj e, zrobienie czeku zaznacza, która, która pozycja jest reklamowana e, i wybiera ilość reklamowanej pozycji, bo to niekoniecznie muszą być wszystkie z danej faktury. Dalej, e, dalej idąc, cały czas w, w gestii handlowca jest uzupełnienie kolejnych pól. W tym przypadku mamy tu pole szczegółowy opis zgłoszenia. Handlowiec wpisał tak, to, co zgłosił klient, że jest źle wykonana perforacja. Dopisał jeszcze też od siebie, że według niego prawdopodobnie nie ten wykrojnik, co trzeba, został użyty. Może ewentualnie dodać załącznik, chociażby w postaci zdjęcia. W tym przypadku nie było takiej potrzeby. Następnie uzupełnia żądanie klienta. Tu może rozwinę. Są to wcześniej przez nas zdefiniowane żądania klienta, które najczęściej się pojawiały, które nam dadzą informację tak naprawdę, co klient by od nas chciał. W tym przypadku klient stwierdził, że potrzebuje nowy towar i chce wymianę na nowy. W polu obok krótkie pytanie, czy towar został do nas odesłany? W tym przypadku tak, do weryfikacji. Jest to o tyle istotne, że z uwagi na specyfikę naszej firmy nieraz jest taka sytuacja, że klient nie może odesłać reklamowanego produktu, bo jeszcze może na nim pracować, a, a jakby nie może tutaj pozwolić sobie na to, żeby, żeby z danego urządzenia zdjąć chociażby taśmę transportującą. Więc nie zawsze towar zostaje do nas odesłany i weryfikacja, że tak powiem, jest dopiero po dostarczeniu do klienta nowego towaru. Kolejnym polem jest pole, czy towar do dalszej sprzedaży. I tu znowu, z uwagi na specyfikację tego, co my robimy jako producent, producent taśm i pasów, z pewnych produktów reklamowanych, które nie były używane chociażby ze względu na zły wymiar, możemy wykonać inne produkty. To jest dla nas istotna informacja.
Po tych wszystkich polach handlowiec, tu może przesunę do góry, handlowiec przekazuje dany dokument do kierownika, czyli do mnie. Ja dokonuję wstępnej oceny, w tym przypadku tutaj jest to kwestia produkcyjna. Wysyłam dokument do tak zwanego określonego przez nas zespołu produkcyjnego. Jestem odpowiedzialny za to pan dyrektor Grzegorz Domek, który to e, ocenia, co mogło się stać. W tym przypadku, jak widać po, na, na procesowości po prawej stronie, przekazał dokument do mnie z powrotem, żeby dowiedzieć się, kto to robił. Po informacji, e, który z panów na produkcji wykonywał wadliwy produkt, jest w stanie dokonać pewnych rozmów z tym pracownikiem, tak i ustalić, co zrobić na przyszłość, żeby dany produkt, żeby dany problem się nie pojawiał. Kolejny w, w, w dalszej kolejności towar, jakby proces dalej przechodzi do mnie. W międzyczasie ja również zakładam w Comarchu X L dokument R L S, żebyśmy mieli to również do, do swoich potrzeb w, programu, w programie X L. Tutaj widzimy, jest nadany numer. Ja mogę powiązać dokument R L S z dokumentem w D M S-ie. Uzupełniam ewentualnie pozostałe wcześniej nieuzupełnione pozycje. Dzięki temu tak naprawdę jesteśmy w stanie łatwo dotrzeć do tego, jak przebiegała ścieżka tutaj danego, danej reklamacji i możemy do niej wrócić, bo po, po, jakby po zakończeniu reklamacji jest ona archiwizowana. Więc tak pokrótce wygląda, wygląda reklamacje. Tutaj możemy sobie jeszcze wrócić do listy, gdzie widzimy, na jakim etapie dane reklamacje są. Zielony kwadrat pokazuje nam, że dana reklamacja jest jeszcze w trakcie jakby procesowania. Na chwilę obecną oczekujemy na ocenę działań korygujących, bo po każdej reklamacji oceniamy, jakby określamy działania korygujące i po odpowiednim okresie czasu jesteśmy w stanie sprawdzić, czy dane założone przez nas działania korygujące przyniosły oczekiwane efekty. To tak, jeśli chodzi o, o reklamację w D M S-ie. Mam nadzieję, że Państwa to zainteresowało. Hmm, Chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów na temat, jak wykorzystujemy D M S-a do raportowania wizyt. Stwierdziliśmy, że ten sposób będzie dla nas jak najbardziej odpowiedni. Tu widzicie Państwo listę wprowadzonych przez handlowców e, wizyt. Możemy sobie w jedną z nich wejść. Powiem mniej więcej, jak to się odbywa. Dany handlowiec po powrocie ze spotkania u klienta, albo jeszcze może w telefonie poprzez sposób mobilny, albo u siebie już przy biurku za pomocą komputera, laptopa wprowadzi daną wizytę.
Tutaj mamy wprowadził daną wizytę handlowiec pan Adam, jest data wizyty. Też tutaj sobie wcześniej zdefiniowaliśmy, jakie byśmy chcieli mieć informacje od handlowców, które by nam potem pozwalały sprawnie raportować cały, całą listę wizyt. I mamy tutaj tak. Handlowiec uzupełnia, kto był inicjatorem spotkania, czy klient, czy handlowiec, jaki to był kontrahent, jaka była osoba ze strony kontrahenta. Też określiliśmy sobie typ odwiedzanego klienta, czy jest to klient stały, czy jest to klient sporadyczny. Także tutaj, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, na jakiej, na jakiej bazie klientów pracuje dany handlowiec oraz cały szereg tutaj a, informacji chociażby o celu wizyty, rodzaju wizyty, czasu trwania, żebyśmy to potem mogli wszystko wykorzystać. Na końcu mamy krótki taki opis spotkania, który w skrócie nam powie, co się działo podczas spotkania z klientem. I co bardzo ważne, jakby wracając tutaj jeszcze na, na całą listę wizyt, możemy za pomocą tej tutaj funkcjonalności eksportować tą listę do arkusza excelowskiego i potem już za pomocą różnego rodzaju filtrów możemy sobie wyciągać te informacje, które są nam potrzebne. Także tak to pokrótce wygląda, jeśli chodzi o, o te dwa procesy, do których mówię, do, do, do których wykorzystujemy D M S-a. I tutaj chciałbym dalej oddać głos do, do Moniki.
Michale, dziękuję Ci za wyczerpującą prezentację tych dwóch procesów. Ja natomiast chciałabym nawiązać właściwie do, do tych prezentacji, do tej prezentacji Michała i pokazać kolejne kroki, które mogą być wykonane po rozstrzygnięciu takiej, takiej reklamacji. Założyliśmy specjalnie dla potrzeb, dla potrzeb zgodności z normą I S O dziewięć tysięcy jeden stworzyliśmy obieg dokumentów działania korygujące, które przede wszystkim są powiązane z wcześniej opracowanymi przez nas działaniami reklama-, reklamacyjnymi. I działania korygujące są inicjowane właśnie już z poziomu reklamacji w, w aplikacji D M S. Pozwala, taki obieg działań korygujących polega, pozwala nam na dobrą kontrolę i nadzór nad działami prewencyjnymi, bo nie chcemy, żeby nam błędy zdarzały się wiele razy. Zapewnia nam sprostanie warunkom, warunkom normy I S O dziewięć tysięcy jeden Oraz jak, jak to w aplikacji D M S możliwe, można tutaj z łatwością prześledzić, prześledzić cały proces. Chciałabym Państwu teraz szybko zaprezentować, w jaki sposób to, jak to wygląda na żywo. Działania korygujące widzimy tutaj w naszym drzewie, drzewie wszelkich procesów, mamy działania korygujące i wybierzemy sobie na przykład jakieś działanie korygujące z numerem dwa, zarejestrowane w miesiącu maju. Zostało ono zgłoszone najprawdopodobniej w wyniku, w wyniku reklamacji. Mamy określone, jaka jest przyczyna niezgodności, co spowodowało niezgodność. Jest tutaj przyczyną niezgodności jest źle wykonana perforacja, która spowodowała haczenie się wykonywanego produktu. Co jest ważne, to to, to, że możemy tutaj w działaniach korygujących wybrać na przykład numer procedury właśnie dla potrzeb I S O, albo też wpisać numer audytu, jeśli dane działanie korygujące dotyczy jakiegoś audytu wewnętrznego czy zewnętrznego. Opisujemy niezgodność na podstawie właśnie tej numeru procedury. W tym wypadku jest to niezgodność w realizacji produkcji. Możemy tutaj wybrać ją z listy. Może być to niezgodność w realizacji zakupów, w realizacji zamówienia z oddziału. Także jest kilka możliwości. Proponu-, określamy te przyczyny, proponujemy działania korygujące. Tutaj w tym przypadku była to rozmowa z pracownikiem, który wykonywał zlecenie, sprawdzenie maszyny oraz procesu. Określamy, czy zostały zdefiniowane ryzyka i szanse i czy są one aktualne i czy kontekst organizacji jest aktualny. Oraz w momencie, kiedy wymagane są środki, możemy już tutaj w tym momencie też określić, czy one są wymagane oraz oszacować ich wartość. Następnie określamy osobę, która jest odpowiedzialna za realizację działań korygujących. W tym wypadku był to pan Paweł. Wyznaczamy dla niej datę, w jakim terminie powinien tutaj tę realizację działań korygujących przeprowadzić oraz możemy określić tutaj dla niego działania, etapy tych działań korygujące, czyli życzymy sobie, żeby porozmawiał z pracownikiem, który wykonywał zlecenie, żeby sprawdził maszynę, żeby sprawdził proces i przebieg zlecenia i pan Paweł, pan Paweł dane zadanie wykonał, co potwierdził tutaj poprzez zaznaczenie, zaznaczenie tego wykonania. Następnie Pan Paweł opisał nam, potwierdził jakby wykonanie działań, to co zostało wykonane. Jest to robione po to, aby następnie osoba, która sprawdza, sprawdza, czy dane działania korygujące są skuteczne, żeby ona wiedziała, które pola powinna sprawdzić. I tutaj osoba sprawdzająca, pani Grażyna, pierwszego, pierwszego lipca podjęła się sprawdzenia, czy dane działania korygujące są skuteczne i stwierdziła, że działanie jest skuteczne, a perforacja do tej pory jest, od, od tej pory zgłoszenia do, do teraz jest wykonywana prawidłowo. To byłby ten, to byłby ten cały proces. Tak jak już wspomniałam, D M S to również możliwość zarządzania dokumentami. Do tego posłużył nam menager dokumentów. Menager dokumentów to przede wszystkim łatwy dostęp do wszelkiego rodzaju dokumentów. Dokumenty są posegregowane, są ułożone według kategorii i może, mogą Państwo tutaj zobaczyć, że w menedżerze dokumentów mamy różnego rodzaju na przykład dokumenty związane z bankami, z umowami, z leasingami, oświadczenia od dużych przedsiębiorców, czy nawet zarządzenia, zarządzenia czy uchwały. Co jest też istotne dla menedżera dokumentu, to to, że można przypisywać uprawnienia dla poszczególnych pracowników, tak aby tylko uprawnione osoby miały dostęp do tych dokumentów. Kolejnymi pracami, które planujemy wdrożyć, kolejnymi praca, pracami, które planujemy wdrożyć związanymi z aplikacją D M S, to są dokumenty związane z zapotrzebowaniem produkcyjnym. To jest działanie, które jest w trakcie wdrożenia. Chcemy je powiązać z dokumentami kosztowymi po to, aby łatwiej obsługiwać zapotrzebowanie produkcyjne. Chcemy również powiązać wizyty handlowe z rozliczeniem delegacji przez handlowców. Czekamy na nowe repozytorium, czekamy na możliwość migracji oraz możliwość wersjonowania i z pewnością od razu przeniesiemy nasze dokumenty z menedżera dokumentów do nowego repozytorium.
Chciałabym zwrócić przede wszystkim uwagę na to, że D M S to świetna aplikacja, która pozbawi Was zbędnych papierów na biurku, uporządkuje Wasze procesy oraz sprawi, że będziecie mieć dostęp do procesów oraz do dokumentów przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez siedem dni w tygodniu, bez względu na to, gdzie jesteście, w której, w której części nawet świata jesteście. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do naszej firmy oraz do korzystania z aplikacji D M S.